Ze mną Kasper Organa po zwycięskim finale właśnie odbytym. Dzika Liga Silver, Gekony zwyciężają po dogrywce z Gorylami i Kasperek MVP finału wybrany właśnie. Powiedz nam, jak ty widziałeś ten mecz z twojej perspektywy?
No, powiem, że ten mecz był trudny, ale się nam udało. W ostatnich momentach Leon Kowalski doklaczował punkty i myślę, że dobrze było.
No było bardzo dobrze. Dodam jeszcze, że to było pierwsze historyczne mistrzostwo Gekonów, więc na pewno smakowało jeszcze lepiej. I powiedz nam właśnie te ostatnie minuty, co tam najbardziej zaważyło, bo cały mecz dosłownie na remisie i ta końcówka chyba dopiero, co? Tak zaskoczyła.
No właśnie był taki stres i motywowanie i staraliśmy się i się udało.
Super. I jakie plany dalej dla Gekonów?
Same mistrzostwa.
Same mistrzostwa, tego życzymy i dziękuję bardzo. Kacperek Organa z nami.